No hej, dzisiaj mam dla Was kolejny haul, tym razem już porządny. Ten poprzedni był bardzo mały, ale oczywiście to nie były jedyne rzeczy, które jedliśmy przez cały tydzień, także do tego kosztu, który podałam ostatnio, doliczyłam jeszcze to, co wydaliśmy na zakupy tam podczas tego naszego wyjazdu na miejscu i co kupiliśmy po powrocie do domu. Przede wszystkim zjedliśmy chyba w kilka dni z 5 kilo truskawek. Także ostatecznie cały koszt zakupów spożywczych na zeszły tydzień wyszedł 474 zł, a w tym tygodniu te zakupy tutaj to jest 373 zł. I zaraz Wam pokazuję, co tu mamy. I zaczniemy szybciutko tylko od mrożonek, które zaraz schowam. Te lody, kaktusy, jakieś boom, o które prosiła mnie córka, akurat były w promocji w Kauflandzie, więc jak zobaczyła w gazetce, to powiedziała, że ona je bardzo lubi, bo jadła u kuzynów, także proszę uprzejmie. I jeszcze w Biedronce mrożony ananas. I teraz przechodzimy do owoców i warzyw. Tutaj mamy jakąś po prostu ogromną miętę. Mamy kilka bananów, cytryny, brzoskwinie, które niestety tanie nie były, ale po prostu nie mogłam się powstrzymać, tak pięknie wyglądały. No i mamy jakiś po prostu ogromny zapas awokado. Awokado było w promocji dzisiaj w Kauflandzie, także takie opakowanie 3 sztuk kosztowało 5 zł, pod warunkiem posiadania tej karty Kauflandu, zamiast 10, także spora różnica. Jedna sztuka wychodzi wtedy, jeśli się nie mylę, złoty 60, złoty 70, coś takiego. A mam duże plany do tego awokado. Przede wszystkim chcę zrobić zapasy tego mrożonego guacamole, które zrobiłam ostatnio. I wprawdzie no jeszcze go nie rozmroziliśmy, jeszcze go nie jedliśmy, ale wygląda fajnie. Zaraz Wam zresztą pokażę. Fajnie w sensie, że nie straciło koloru. No może tutaj dziwnie, dziwnie trochę mi wychodzi na tym filmie, ale generalnie no ma taki kolor jak powinno mieć, także myślę, że w smaku też się nic nie będzie z nim działo, tym bardziej, że mroziłam już awokado w połówkach i generalnie smak był bardzo dobry. No niestety jeśli chodzi o wygląd, to się nie sprawdziło, bo jednak to awokado no brzydkie jest strasznie po rozmrożeniu, także tego nie będę powtarzać, natomiast myślę, że mrożenie takiego gotowego guacamole to jest super opcja, także w takich małych porcyjkach, może nawet jeszcze mniejsze, takie tylko dla mnie, bo nie wiem, czy córka to zje. Także myślę, że całe to awokado pójdzie do zamrożenia w postaci guacamole. No i tu z zielonych rzeczy mamy jeszcze szparagi, mamy dużo szczypiorku i pietruszki. Częściowo te rzeczy pójdą do konkretnych dań, które będziemy jeść w tym tygodniu, ale też do zamrożenia. Właśnie zamrożenie tego szczypiorku też nam się bardzo dobrze sprawdziło. Potem sobie szybko wyciągamy, posypujemy na przykład ogórka, kanapkę, ogórka, no pomidora bardziej, czy w ogóle kanapkę, także bardzo polecam mrożenie pokrojonego drobno szczypiorku. Mamy ziemniaki, mamy kilka marchewek, pomidory malinowe dzisiaj w dobrej cenie w Biedronce.
Trochę cytryn. Gdzieś miałam, a tak, jest jeszcze jedna czerwona cytryna. Papryki jeszcze trochę mamy, także tylko jedną czerwoną. Jedna czerwona kapusta. Lubię też te czerwone kapusty, przez to, że one są takie małe, nie trzeba kombinować, jak je zjeść. Mamy też suszone pomidory, bo jedliśmy ostatnio w restauracji bardzo dobry hummus z suszonymi pomidorami i tak sobie pomyślałam, że może spróbujemy go zrobić. Oczywiście ten nasz ulubiony majonez wege. Właśnie jedną z rzeczy, które kupiliśmy w zeszłym tygodniu, tylko mówię, tego już nie pokazywałam, to były takie na szybko zakupy po powrocie. To jest, próbowaliśmy tego majonezu wege z Kieleckiego. Akurat trafiłam go po prostu, że miał dosyć krótki termin przydatności, był przeceniony. Był ok, ale ja jednak zdecydowanie wolę ten. Tamten ma taki trochę, no nie wiem, ta konsystencja jego jest dziwna, kolor taki żółtawy. No nie wiem, może on bardziej przypomina majonez. <laughs> Już szczerze mówiąc, dawno nie kupowałam normalnego majonezu i nie mam porównania, ale ja jednak zdecydowanie wolę ten. Mała kremówka, ponieważ zrobiliśmy gofry i nie mamy teraz żadnej kremówki, a to jest fajne takie mniejsze opakowanie dla nas samych, to jest akurat dobra opcja, żeby nie przesadzać z tą bitą śmietaną. Moje ulubione pesto, no boli mnie serce, jak po prostu <laughs> za ten słoiczek płacę 13 zł, no ale jest przepyszne, także ach, no cóż, trudno. I tutaj przyznaję się od razu, skusiły mnie opakowania tych herbat. Ja herbatę uwielbiam, piję litr, półtora litra herbaty dziennie, także u mnie herbata to jest zawsze dobry <laughs> pomysł. No i tak jak mówię, no te opakowania są piękne, ale żeby nie było, nie że kupiłam tylko dla opakowań, faktycznie one też bardzo fajnie wyglądają, w sensie jeśli chodzi o to, że po prostu co mają w sobie. Ja lubię właśnie takie herbaty z dodatkami owoców, kwiatów, także no mam nadzieję, że będą dobre. No błagam Cię, nie spadaj mi tu. Ogórki, makaron ten vermicelli, on jest tyle fajny, że się po prostu bardzo szybko robi. I też na próbę wzięłam tym razem ten makaron konjac. Super taki niskokaloryczny, który zawsze chciałam spróbować. On jest, z tego co wiem, kontrowersyjny, w sensie, <laughs> że podobno ma troszkę taki dziwny smak, odpychający troszkę, ale no muszę spróbować sama. Zobaczymy. Z ciekawości, wiecie, ja muszę próbować takich produktów. Mamy też mąkę ziemniaczaną, która się kończyła, to oczywiście ciastka z Kauflandu i to są nowe takie batoniki proteinowe z Biedronki, które są moim zdaniem bardzo dobre. Także kupiłam, wzięłabym największy zapas, ale czekam, może trafi się jakaś promocja. Są naprawdę pyszne. I trafiłam też akurat, że była ta posypka. My jeszcze tą posypkę mamy, którą kilka filmów temu Wam pokazywałam, którą zamówiłam w internecie, ale ponieważ rzadko widzę taką po prostu zwykłą, kolorową posypkę w sklepach stacjonarnych, to stwierdziłam, że wezmę od razu. No tak jak mówiłam Wam wtedy, to zawsze <laughs> zwiększa trochę szansę, że córka zje całą porcję owsianki czy jogurtu, czy czegoś takiego, także Warto próbować takich metod. No i z nabiału mamy halloumi, które zjedliśmy, bo właśnie w zeszłym tygodniu też zrobiliśmy sobie takiego spontanicznego grilla i zgrillowaliśmy też halloumi, także jeżeli szukacie czegoś na grilla bezmięsnego, to halloumi bardzo polecam. My mieliśmy zrobić takie szaszłyki z pomidorkami i cukinią, ale niestety mój partner poszedł do sklepu po cukinię i przyniósł ogórka. Nie pytajcie, <laughs> ale w każdym razie zrobiliśmy po prostu same to halloumi i to jest bardzo dobre, bardzo fajnie się zgrillowało, także polecam. Ta mozzarella będzie nam potrzebna, a była też dzisiaj w promocji. Tofu z Kauflandu, te serki takie a la Kiri, które moja córka bardzo lubi. Oczywiście ser królewski i oczywiście salami. Idziemy dalej. Masło mamy te 3 kostki tego masła 60% tłuszczu. Ja ostatnio zaczęłam robić swoje własne finu, bo jak oglądaliście moje haule, to wiecie, że my kupujemy to masło finu ze względu na to, że ono po pierwsze ma mniej kalorii, ma mniej tłuszczu nasyconego, ale też jest po prostu miękkie od razu po wyjęciu z zamrażalnika. No i tak ostatnio mnie olśniło i myślę sobie, no co tam jest w tym finu? <laughs> Jak je zrobić? No bo finu to jest po prostu mieszanka masła z olejem rzepakowym. Oni się reklamują, że tam jest jeszcze olej lniany, ale to wiecie, tego oleju lnianego to jest 2%, więc to jest po prostu taka marketingowa ściema. I oni mają jeszcze maślankę. Także ja po prostu wzięłam sobie to masło 60%, bo takie akurat trzymamy w zamrażalniku najczęściej. Miękkie to masło zmiksowałam z olejem rzepakowym. No nie dodawałam maślanki, bo nie chciało mi się, nie chciałam, co ja bym zrobiła zresztą tej maślanki i jakoś tak, no nie kombinowałam z tym. Także bardzo fajnie to szczerze mówiąc wyszło. Jest trochę inne od tego finu, jest, powiedziałabym, jeszcze bardziej miękkie, ale nam to nie przeszkadza, a przede wszystkim wychodzi dużo, dużo, dużo taniej, także bardzo polecam. Jak lubicie finu, to spróbujcie sobie właśnie po prostu miękkie, tak pół na pół powiedzmy. Można sobie proporcje dopracować. Pół na pół masła zwykłego albo tego 60% z olejem rzepakowym. Ja jeszcze przy ostatniej porcji dodałam trochę kurkumy, ale tak odrobinkę, żeby było trochę bardziej żółte, bo no to masło też jest takie bardzo, bardzo białe, więc żeby troszkę lepszy kolor miało. No i tutaj też coś, co chciałam... O, co tu się dziura zrobiła. No dobra, trzeba będzie szybko zjeść. Była akurat dzisiaj w promocji to Alpro jogurt. Gdzie ty tu jesteś? Udający skyr. No, akurat takie brudne opakowanie wybrałam. No dobra. I akurat to było dzisiaj w cenie, w sensie, że przy zakupie dwóch wychodziło po 5 zł za sztukę. Także jestem ciekawa, spróbujemy sobie. Ja swego czasu robiłam jogurt sojowy. Najpierw robiłam dlatego, że po prostu moja córka, jak była malutka, miała nietolerancję tego białek mleka i wtedy właśnie robiłam ten sojowy jogurt, bo tych kokosowych nie lubiliśmy, wtedy te sojowe w ogóle były bardzo trudno jeszcze dostępne. I robiłam ten jogurt sojowy, no ale generalnie na co dzień, no jak widzicie moje hole, to jemy raczej normalne jogurty.
Ale jestem ciekawa tego sojowego skyra, także zobaczymy. No mówię, no nie, czy ja bym go kupiła w cenie normalnej, tam chyba 9 zł za opakowanie. No nie wiem, no weganami nie jesteśmy, nie musimy. No ale chcę go przynajmniej spróbować i zobaczymy, może jak się będzie trafiał w jakiejś promocji, to się kupi, jeśli będzie smaczny. W promocji dzisiaj akurat były te serki, także jak wiecie, moja rodzina je lubi. Wzięliśmy też te serki, niestety nigdzie nie było łososiowego, który chciała moja córka, no co zrobić. Wzięłam te dwa takie puszyste, bo ostatnio właśnie robiłam taki serek a la Milka Philadelphia, taki czekoladowy. No i właśnie wtedy go robiłam z tego puszystego i wyszedł bardzo fajnie, więc no, będzie trzeba też następnym razem spróbować z tego normalnego, ale zrobiłam z tego, kupiłam też ten puszysty, także będzie tak jak było właśnie kilka dni temu. Córka pyta, mamy serek czekoladowy? Nie mamy. A możemy zrobić? Oczywiście, że możemy zrobić, bo mamy ten serek, który no jednak troszkę może stać do 30 sierpnia, więc zawsze może być w lodówce. Mamy to, mamy kakao i mamy syrop klonowy, także bardzo też polecam, to bardzo fajnie wychodzi, a znów jest dużo, dużo, dużo tańsze. Mamy też jedno mleko bez laktozy, jajka i jeszcze jedno to mleko UHT. I to wszystko. No i jeśli chodzi o nasz plan w tym tygodniu, no tutaj córka mi tworzyła, pomagała, więc tworzyła jakieś swoje po prostu piękne dzieło. Na śniadanie zjedliśmy nocną owsiankę, którą normalnie jemy na drugie śniadanie, ale tym razem chciałam, żeby córka też sobie zjadła dla odmiany. No ale skończyło się na tym, że była niezadowolona, bo ona lubi taką zwykłą, ciepłą owsiankę, a nie jakieś po prostu nie wiadomo co, także była bardzo rozczarowana, nie chciała zjeść, powiedziała: mama, to mi nie smakuje. No i tak się skończyły moje po prostu eksperymenty. Na drugie śniadanie zjemy sobie ten strudel, który mamy zamrożony, bo po pierwsze robiłam dzisiaj zakupy i mam dzisiaj dużo pracy, nie mam czasu się w to bawić, a po drugie chcę też po prostu się tego strudla pozbyć, <laughs> bo taki wyszedł troszkę średni i bardzo bym chciała po prostu, żeby mi już zniknął z oczu. Nie mówię, że jest niejadalny jakiś, ale jest tutaj bardzo przeciętny. No i właśnie na lunch sobie zrobimy, to też przeszło z jakiegoś wcześniejszego planu, te paszteciki, jak mam zamrożony farsz z soczewiaków, no to kupiłam ciasto francuskie, żeby zrobić takie szybkie paszteciki i to ciasto jeszcze jest dobre, <laughs> ale no też nie za długo może stać, także już chcemy to dzisiaj zjeść. No i oczywiście tradycyjny wędrujący obiad, czyli te klopsiki z pieczonymi ziemniakami i duszoną marchewką, które chyba dzisiaj już zjemy, ale zobaczymy. No i ta burata, czy ja pokazywałam Wam w końcu tą buratę? Nie, nie pokazałam chyba na holu. No więc w każdym razie kupiłam dwa opakowania buraty i chcemy zrobić tą buratę pieczoną z pomidorami. Jest bardzo dobra. No jest to takie, powiedzmy, śniadanie nie na co dzień, <laughs> bo burata jest droga i jest też dość mocno kaloryczna, ale czasem trzeba zaszaleć. Na drugie śniadanie zjemy ten skyrowy sojowy jogurt. Zrobimy sobie jutro afgańskie bolani. Ja byłam znowu na takich warsztatach z kuchni afgańskiej i tam właśnie robiliśmy bolani. To są takie powiedzmy, jak to nazwać, no takie placki chlebowe, które w środku mają nadzienie z ziemniaków, z jakiejś tam zieleniny, dlatego też tyle tego szczypiorku kupiłam. I to mi bardzo smakowało i chcę to spróbować odtworzyć w domu. Z kolei na obiad mam taki po prostu wielki, ambitny plan, żeby zrobić takie mezze i też pomrozić. To znaczy tak, na to będzie się składały falafele, które chcę zrobić tak klasycznie, to znaczy wiecie, takie smażone na głębokim tłuszczu. Niestety moje eksperymenty z robieniem takich zdrowszych falafeli pieczonych są kompletnie nieudane. No one po prostu nie są tak dobre, także stwierdziłam, że po prostu nie jemy ich często, więc zróbmy takie normalne, smażone na głębokim tłuszczu. Chcę zrobić większą porcję, pomrozić je, wtedy móc sobie wyciągać. Tak samo właśnie chcę do tego podać hummus, może nawet ze dwa rodzaje humusu, które chcę zrobić i też pomrozić w mniejszych porcjach. To guacamole, o którym Wam mówiłam przed chwilą. Tzatziki też, no jakbym zrobiła wegańskie, to też spokojnie mogę zamrozić, zastanowimy się nad tym. I żeby potem następnym razem, jak będziemy mieli ochotę na taki obiad, żeby sobie to wszystko po prostu rozmrozić i żeby to wtedy już nie zajmowało dużo czasu. Kupiłam sobie taki talerz bodajże tunezyjski, właśnie jakby jest taki duży talerz, na którym stoją mniejsze takie miseczki. No i fajnie to wygląda. My coś takiego często jemy w jakichś takich, często w sensie <laughs> jak już jesteśmy w restauracji, no to lubimy takie coś zamówić. No i chciałabym, żebyśmy mogli sobie coś takiego zrobić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zobaczymy, czy ja to wszystko upchnę w zamrażalniku, <laughs> bo to też jest problem, szczególnie w sezonie na lody. No ale cóż. I na następne śniadanie będziemy robić flaugnardę z jagodami. Nie wiem, jak to się czyta, to jest chyba jakiś skandynawski taki pieczony naleśnik. I to napisałam z jagodami, bo tak go zawsze robię i tak już po prostu z pamięci wpisałam, ale my zrobimy go po prostu z tym, co będziemy mieli, z truskawkami, z borówkami, co tam akurat będzie. Owoce zapiekane pod tą kruszonką, taką powiedzmy w wersji fit, to też chyba przeszło z zeszłego tygodnia. No i będziemy robić taquito z czarnej fasoli. Takie jakby to, chcę zrobić takie małe tortille, które mi będą jeszcze potrzebne zaraz do innego dania. I właśnie te tortille się tak zawija, nadziewa się taką pastą z czarnej fasoli i szczerze mówiąc nie pamiętam, zapieka czy smaży, coś takiego. W każdym razie to są takie powiedzmy rurki z tego wychodzą i to się macza jeszcze w takim dipie z awokado, do którego chcę też wykorzystać to awokado, które teraz kupiłam. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, no tutaj zmieniłam kolejność, ale nieważne. I też chcę zrobić biryani. Znów byłam na tych warsztatach z kuchni afgańskiej, tam robiliśmy to biryani. Ja miałam do niego kupić specjalną taką mieszankę przypraw, ale Kurczę, <laughs> mam jakby nie mam co innego kupić od tego sprzedającego, tylko tą mieszankę przypraw za 8 zł, więc nie będę płacić jeszcze dodatkowo 8 zł za wysyłkę, także z tego zrezygnowałam, po prostu będę robić, spróbuję po prostu zrobić sama jakąś taką kompozycję przypraw. Mam to basmati takie, ten ryż basmati, bardzo długie ziarna, który podobno jest najlepszy do tego i myślę, że to zrobimy, spróbujemy to zrobić jakby z takiego klasycznego przepisu na biryani z kurczaka, tylko użyjemy seitanu. Taki jest wstępny plan. Tu chcę zrobić też taką sałatkę ala jajeczną z soczewicy i z ciecierzycy. Ja sobie cały czas lubię eksperymentować z tymi różnymi takimi pastami kanapkowymi wegańskimi. No i tutaj mamy misie lubisie domowe, gdzie ja już miałam od jakiegoś czasu foremki takie właśnie silikonowe na takie miśki, ale one są dosyć płytkie i niekoniecznie nadają się na nadziewane takie miśki. Dlatego teraz jeszcze dokupiłam foremkę taką, gdzie te miśki są grubsze. <laughs> I właśnie plan jest taki, żeby je częściowo nadziać, czy jakimś musem owocowym, czy dżemem owocowym, czy owocami, czy czekoladą i zrobić właśnie taką wielką porcję na 3 różne foremki i to wszystko pomrozić. I właśnie plan jest taki, żeby te miśki były dla nas na drugie śniadanie tego dnia, dla córki do lunchboxa, bo musi wziąć lunchbox na wycieczkę z przedszkolem i jeszcze na niedzielę, żebyśmy je mogli sobie rozmrozić i wziąć. Także no, ja lubię mieć takie rzeczy właśnie w zamrażalniku, które można szybko wyciągnąć, rozmrozić i po prostu wziąć gdzieś ze sobą wychodząc. Tu będziemy robić na lunch sushi. Ja mam też kiedyś zrobiłam taką większą porcję tofu, takiego podsmażonego z sosem sojowym, z syropem klonowym i myślę, że to tofu teraz rozmrożę do tego. I tu sobie chyba zamówimy pizzę. I tak myślę, taki jest wstępny plan. <laughs> Zrobimy też pieczoną owsiankę bananową. I tu mamy taki dzień, że akurat mamy tylko 2 posiłki zaplanowane, bo tak trochę nie wiemy, jak ten dzień będzie wyglądał. No i właśnie jak będę robić te tortille takie małe, ponieważ no niestety muszę je zrobić, ciężko dostać takie małe, kilkunastocentymetrowe tortille, więc chcę je zrobić i też, żeby tutaj zrobić takie tacosy z tempehu. Jedliśmy niedawno tacosy takie w restauracji i trochę nas wzięła ochota, żeby spróbować to zrobić. Na śniadanie w sobotę będziemy robić wytrawne gofry z tej fasoli, takiej mung dal. I tam chcę dodać jeszcze szpinak. Mam trochę zamrożonego szpinaku, jakieś warzywa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na drugie śniadanie chcę zrobić pudding chia z owocami, bo troszkę pani doktor zwróciła uwagę, że moja córka mogłaby mieć troszkę wyższy poziom żelaza. Więc pomyślałam sobie, że spróbujemy może akurat pudding chia to jest coś, co ona Teoretycznie powinna chętnie zjeść, <laughs> wiecie, jakieś jednak powiedzmy słodkie źródło żelaza. No zobaczymy, zobaczymy, spróbujemy, jak to wyjdzie. No to też danie, które już chyba w trzecim meal planie jest, czyli ta smażona fasola, czarne oczko z pieczonymi warzywami, jakoś tak ciągle wypada. Naleśniki z dżemem klasyczne na śniadanie. No właśnie tutaj na drugie śniadanie chcę, żebyśmy wzięły te miśki ze sobą. No a ponieważ będę robić na śniadanie naleśniki, to pomyślałam sobie, żeby usmażyć od razu większą porcję i zrobić też wytrawne naleśniki na obiad. Takie po prostu z warzywami, z tą mozzarellą light, którą właśnie Wam pokazywałam. To już kiedyś robiliśmy. Taki dobry, prosty obiad, smaczny. No, 2 razy dziennie naleśniki, żeby sobie troszkę ułatwić życie. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.